Witam, witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać nową grę, nowej serii Farming Simulator 2013. Bardzo nam poprawili tutaj graficznie. Ustawimy sobie grafikę na... To jest akurat automatyczna, dobra, na medium. OK. I od razu zaczynamy karierę. Zaczniemy od zapisu nowego, łatwego i start. Bardzo dużo wprowadzili nowych rzeczy, między innymi buraki, ziemniaki, zwierzęta, czyli kury, krowy, kozy. Co tam jeszcze? Mamy szklarnię, mamy kapustę, zaraz sami zobaczycie. Postaram się jakoś to w miarę pokazać. Bardzo grafikę poprawili, naprawdę jest wizualnie bardzo fajna, zaraz zobaczycie sobie. Także warto pograć sobie, jak ktoś lubi tego typu gry. W ogóle dynamika gry czy szczegółowość jest naprawdę ładna. Oczywiście wymaga do tego też sprzętu odpowiedniego. Także już za moment zobaczymy. Czekam jeszcze na wczytanie. A przy okazji nadmienię, że chciałbym, żebyście subskrybowali mój kanał. Jeżeli będziecie go subskrybować, zawsze będziecie dostawali informacje o nowych moich filmach. Jak Wam się filmy podobają, to łapka w górę i zapraszam na mój kanał na YouTube. Coś dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj coś opornie wszystko się mi tu wczytuje. Chyba się zbuntowało. O, mamy start i zaczynamy. Jak widzicie, zaczynamy w takim miejscu. Widzicie, że szczegółowość naprawdę jest super. Dobra. Czyli tak jak w poprzednich wersjach mamy podpowiedzi, co trzeba robić. Zaczynamy od, może zmniejsz, No, widok mapy mamy. O, mamy tak widok mapy i zaczynamy od jednego pola, którego dostajemy. Widać, że na mapie będzie nam pokazywało, co rośnie, co jest gotowe do zbioru, co... O, tutaj uschnięte, no proszę, to wszystko nam będzie pokazywało na naszych polach. Tu nawet chyba mamy, chyba zaczynam od 16, tak, od 16 pola. O, tutaj jest nasze pole. I widzimy, że mamy gotowe do zbioru, czyli mamy zielone, czyli możemy tam jechać sobie zbierać. Dobra, widok maszyny. Ciągniki, kombajny, narzędzia, przyczepy. Wszystko nam pokazuje, co gdzie stoi, żebyśmy się nie pogubili. I wiedzieli, co gdzie nasze narzędzia stoją. Czyli tak jak najedziemy nawet, to nam pokazuje, jaki traktor stoi, jaki kombajn, wszystko, przyczepa i tak dalej. Ustawienia, częstotliwość misji co 10 minut, skala czasu, wzrost roślin normalny. Możemy sobie ustawić szybki, możemy sobie ustawić powolny. My zostawimy sobie na normalnym. Dobra, no to kontynuujemy. Jedziemy na nasze pierwsze pole. Aha, na pierwszym polu będziemy mieli do zebrania, czyli zaczynamy od kombajna. Jedziemy sobie i tu puścimy nam pracownika, niech nam pracuje. Czyli wciskamy tam u góry, mamy widać i wciskamy sobie po prostu H. I oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że nam zabiera pieniądze w tym momencie, jak pracownik pracuje. Dobrze, niech sobie pracuje, a my przez ten czas weźmiemy przyczepę do traktora, bo trzeba będzie do kombajna, czyli sobie cofniemy. Włączymy przyczepę, oj, troszeczkę się za mocno rozpędziłem, dobrze. Wciskamy trójeczkę i trójka to jest najszybszy bieg, jaki ma wszystkie maszyny. Jedziemy sobie, przygotujemy, żeby sobie tutaj stał nasz ciągnik. Nasz kombajn pracuje. I tutaj jak kupimy krowy na przykład, to nam się tu pojawią nasze krowy. I jeszcze nie obczaiłem jednej rzeczy. Mamy tutaj do dojenia krów. Jakoś te krowy trzeba tam zagonić, żeby po prostu je wydoić. Ja tam wejdę do środka, żeby wam pokazać. O, proszę, i tu gdzieś krowy wchodzą i się je doi. Nie wiem, czy ta maszyna działa, czy po prostu jest tylko tak dla ozdoby.
Dobrze, to co tu jeszcze? Dobrze, pokażę wam, co jest w sklepie. Wciskamy P i co my tu mamy? Mamy ciekawą rzecz, bo tak, wszystko nam pokazuje, co za ile, to jak w tam poprzedniej wersji, jakie ciągniki. Teraz tak, ciągniki, ładowarki. No mamy mnóstwo nowych rzeczy. Widy do kiszonki, no naprawdę jest mnóstwo. Zaraz zobaczymy dalej. Kombajny. Mamy też, no dalej, mamy... Co mamy dalej? Mamy tak, zbiór ziemniaka. To co mówiłem, że ziemniaki możemy teraz zbierać. Możemy zbierać buraki. Teraz tak, wywrotki, kultywatory, pługi, siewniki, rzutniki nawozu, opryskiwacze, rzutniki obornika, wozy, kosiarki, gdzie taka ciekawa kosiarka do trawy, taka jeżdżąca jest też. Bardzo pomału, co prawda, jeździ. Grabiarka, przesuszaczka do trawy, przyczepy zbierające nam trawę. I <clears throat> do bel mamy nowe takie przyrządy do bel. No i technologia żywienia. To też jest nowa rzecz. Obciążniki były w tamtej wersji. Dobrze, i teraz możemy sobie nawet jeszcze tak, sortów według marki i zwierzęta. Czyli tak, możemy sobie kupić. Kupimy sobie kury, kupimy sobie krowę, z dwie krowy. I tutaj mamy właśnie tak, cieplarnianie, mamy ule, mamy szklarnię sałaty, szklarnię zioła. Możemy nawet panel słoneczny sobie kupić i możemy nawet sobie konwerter energii kupić wiatrowej. Ok, co jest ciekawe, dostajemy misję, co jakiś czas dzwoni do nas telefon, gdzie możemy wykonać misję. I to za dodatkowe pieniążki oczywiście trzeba mieć odpowiedni sprzęt, żeby wykonać tą misję. O, i tu mamy krowy, zaraz podejdziemy sobie do krówek. Jak widać, bardzo realistyczne są te krowy. Proszę zobaczyć. Nawet jedzą bardzo realistycznie. Dobrze, teraz pójdziemy zobaczyć nasze kury. Kury mamy w zagrodzie.
Kury, koguta nawet gdzieś tu widziałem. Widzicie, bo kury nam znoszą jajka, gdzie później jajka możemy sprzedawać. Dobra. Dobra, pojedziemy na nasze pole. Zobaczymy, tak, trzeba już jechać. Załadować ciągnik. Się załaduje. Jakbyście chcieli zobaczyć jakąkolwiek jeszcze grę, żeby zrobić gameplaya z gry, to piszcie do mnie. W opisie nawet możecie pisać, jaką byście chcieli grę, żeby wam pokazać, zademonstrować. Jadę teraz tym ciągnikiem. Teraz byśmy musieli mieć do robienia BL, ale nie mam tyle pieniędzy, żeby wam to pokazać. Zresztą zaraz spróbujemy wziąć kredyt, bo co jest ciekawe, w tej wersji mamy bank, gdzie możemy pożyczać pieniądze. Oczywiście trzeba je później oddać, niepotrzebnie jadę. Trzeba będzie oddać, tak? Dobra, weźmiemy teraz drugi ciągnik. Weźmiemy go, zrobimy sobie, cofniemy i będziemy orać pole w międzyczasie. Tam będzie zbierać, a my już będziemy orać. Też zatrudnimy sobie pracownika, żeby nam robił. Też trzeba uważać, bo patrzcie, jak on się może przewrócić. Realistycznie jest zrobiona gra, bo nawet ciągnik można przewrócić. Po prostu nie będę, a zresztą możemy sprawdzić, czy nam starczy w sklepie na nasze modyfikacje też, jak będziemy mieli jakieś do gry, jakieś dodatki, to będą nam też pokazywać. Dobra. A i co ciekawe, tu nie pokazałem, to wszystkie posiadane nasze narzędzia, jakie mamy, proszę. Dobra, teraz tak, potrzebujemy zbierania bel. Raczej nam nie starczy, ale spróbujemy, zobaczymy. O, była technologia belowa. Byśmy potrzebowali to, nie starczy nam, już nie mamy pieniążków. To i to. Dobra, spróbujemy pójść do banku. Czy nam pożyczą? Pożyczą nam jeszcze. Tu też jest określona ilość pożyczki.
No 157 mogłem pożyczyć. Zobaczymy, czy nam starczy. Raczej też nam nie starczy. Mamy 120. No niestety nie starczy nam. 20 to jest... Tak, bo tu byśmy musieli mieć jeszcze ładowacza czołowego, żeby załadować belę. A ten po prostu nam robi klocki, którym później zbieramy tą maszyną. Dobra, ja kupię to. Spróbujemy, brakuje nam trochę. Spróbujemy sprzedać ziarno, tak? Wsiądziemy tutaj. Wejdziemy jeszcze raz na pole, weźmiemy. Chcemy się wycofnąć. Zaraz pewnie kombajn będzie pełny, a już jest pełny, proszę. Nie, jeszcze nie, ale zaraz będzie, bo już nam wystawił rurę wyładowczą. Możemy sprawdzić, ile nam brakuje. No, zaraz będzie pełny. A możemy do niego w zasadzie podjechać. Podjechać do niego i od razu będzie nam wysypywał. Zobaczymy. Zresztą jak gramy w multiplayerze, to możemy razem pracować. Jeden jedzie na przykład z boku sobie ciągnikiem, a drugi kosi. Załadujemy zaraz przyczepę. No i możemy wcisnąć, mamy mapkę i mamy jedno pole. O, widzicie, tu mamy dwa razy dziewiątkę wciskamy i mamy różnego rodzaju widoki. Dobrze, żebyśmy mieli pełną przyczepę, pojedziemy jeszcze do silosu i sobie... O proszę, to co mówiłem. Teraz trzeba było skosić trawę, ale tam nie dojadę po prostu, bo nie mam takiego sprzętu i odrzuciłem to. Teraz pojedziemy do silosu, weźmiemy więcej ziarna i będziemy je sprzedać. No, nasze silosy mamy <clears throat> pełną przyczepę, nie chcemy od razu sprzedawać. To możemy po prostu ją tutaj wsypać do tych silosów, bo mamy Z boku tutaj jest, no, tu mamy do wsypywania naszego ziarna do naszych silosów. A ja sobie chcę sprzedać, czyli chcę załadować do pełna przyczepę. Okay, teraz weźmiemy mapkę i musimy poszukać, gdzie możemy to sprzedać. Tak. Możemy jeszcze sprawdzić nasz widok mapy. Jak widzicie, zielone to jest trawa i tę trawę można zbierać. Także o, już nam znikło zielone z naszego pola, czyli zbieramy. Ok. Musimy pojechać gdzieś, żeby rozładować naszą przyczepę. Dobra, pojedziemy na razie prosto, zaraz tam się nawigator pojawi. Musimy szukać <clears throat> ikonki z właśnie przyczepą. No właśnie mamy koło siódmego pola. Weźmy sobie jechać, ale pojedziemy skrótem. To jakaś droga. Tutaj możemy sobie jeździć jakimiś takimi drogami. Oczywiście nawet światełko. Dobra, przejdziemy przez, nie wiem, czy to naszą wioskę, można powiedzieć. To nie jest miasto, nie wiem, to jest miasto, tak. Tu musimy zakręcić tutaj. Tak. No widzicie, nawet ludzie tutaj widać, jak w tu samochody jeżdżą. Musimy tutaj wyjechać. Sprzedamy zobaczymy, tyle pieniędzy może wystarczy, żeby będziemy można podać. Ojojoj, samochód! Za to nie wykrywa. Gdzieś tam ucieka. Tu sobie skrócimy, pojechałem przez pole. Widzicie, można i tankować paliwo, i wszystko w grze, jak było w poprzedniej. Musimy tutaj podobnie. Tu mamy ikonkę na polu i to pole możemy kupić.
Oczywiście trzeba mieć na to pieniądze. I najeżdżamy tutaj na tą kratkę i wysypujemy nasze zboże. I od razu widać, jak lecą nam pieniążki. Chyba nam wystarczy. A to chcieliśmy kupić. Zaraz sprawdzimy. A my potrzebowaliśmy 95. No niestety nie starczy nam jeszcze. Dobrze, to lecimy. Nasz traktor już czeka. Tylko musimy jechać z powrotem do naszego gospodarstwa. Nasze gospodarstwo. Dobra, zaraz sprawdzę naszą przyczepę. Będzie trzeba <clears throat> spróbować jeszcze sprzedać. Bo nasz pracownik też pracuje, jemu też płacimy. Jak widzicie, czekają pieniążki, no bo nasz pracownik pracuje. Chyba że będziemy wykonywali całą pracę sami. To też oczywiście można. No to wtedy nie będziemy tracili tych pieniążków. Ale wiadomo, że to będzie nam wszystko dłużej trwało. Lepiej dać pracownikowi, żeby nam pomógł, niż mamy wykonywać całą pracę sami. Jeszcze musimy skręcić tutaj na drogę. O, właśnie. Tutaj zaczynamy z tej strony. Nie, tu można normalnie drogą jechać. Wyjedziemy do naszej farmy. Tak, tutaj musimy skręcić w lewo. Trzeba troszeczkę przeszkadzać, oczywiście tak nie Żydzi. A już jesteśmy w naszej farmie. Farma całkiem fajna naszego. Mamy też traktorem. Już na pole wcześniej to pracować. Szkoda nie pracować.
No, gra jest <clears throat> ciekawsza, jak gramy w sieci, na multiplayerze. Wiadomo, że wtedy grają gracze, jest fajnie, wspólnie można sobie tutaj gospodarkę prowadzić. Przeładujemy już przyczepę. Wiadomo, że kombajny droższe mają większy załadunek. Załadowujemy większą ilość zboża i tak samo mamy lepsze przyczepy. Musimy na to zarobić. Teraz pojedziemy do silosu, żeby załadować do pełna i pojedziemy go sprzedać. Może tym razem nam starczy. I oczywiście będziemy musieli naszym traktorem pojechać. Ten sprzęt, który kupiliśmy ze sklepu, żeby go przywieźć tutaj na naszą farmę. No, już nie ma miejsca. I jedziemy. Jedziemy teraz sprzedać nasze skarby. Nie w tę stronę. No, zawsze mi się myli, w którą stronę mam wyjeżdżać. W którą drogę. Muszę jechać tędy, żeby później skręcić w prawo. Jest wtedy bliżej do silosu. Zauważcie, że paliwo też nam się kończy i pojemność naszej mam nadzieję zatankować. Czyli też dodatkowe pieniążki, także musimy tak niestety rządzić pieniążkami, żeby nam starczyło. A oprócz tego musimy oddawać do banku to, co żeśmy pożyczyli. Ja wam chciałem wam pokazać, to pożyczyłem, żeby wam pokazać po prostu, jak można pożyczyć. Czyli wiadomo, że nie możemy pożyczyć x tam kwoty, tylko kwotę, którą nam bank udzieli. W moim przypadku było to 200 dolarów. Jeszcze kawałek. Wywiozłem to duże pole. No i inne traktory są szybsze, czyli te lepsze powiedzmy. To wiadomo, że będziemy się poruszać szybciej.
Moim zdaniem to i tak trochę poprawili tutaj tą szybkość tych traktorów. Wcześniej po prostu no, jakoś wolniej jeździły niż teraz. Na przykład jest kosiarka do trawy. Trawę powinniśmy zbierać dla krów. Tam mleko przynosiły. Co prawda mają tam około, ale też taka można robić sieczkę nawet kukurydzy. Tak. Po prostu tam szybciej to mleko można sprzedawać później. Dobrze, zobaczymy, ile nam dało pieniążków teraz. Czy nam starczy w tym momencie na to, co chcieliśmy kupić. No i mamy kolejne. Nie, muszę odwrócić się na razie, bo nie ma na to pieniędzy. No chyba jeszcze nam nie starczy. Ile my tam potrzebowaliśmy? 90. No niestety, będzie jeszcze całkiem mało. Jeszcze mało będzie. No widzicie, no mówię, po prostu trzeba no jeździć, no. Jak na roli, jak na roli. Dobrze, nie będę tutaj więcej wam przedłużał. Może pokażę wam jeszcze, jak się ora. Tu tym razem mamy wszystko opisane, jakie klawisze do czego. Też damy pracownika, żeby sobie pojechał. Także sobie on będzie tutaj orał. Troszeczkę źle ustawiłem. Postarajcie się kupić całe pola. I od razu może będziemy siać. Czyli pojedziemy sobie drugim takim ciągniczkiem. I teraz, żeby zasiać, tak jak było w pierwszej wersji, trzeba kupić zboże. Trzeba kupić nasiona, przepraszam, mówię zboże. Jedziemy, musimy kupić teraz. Tu podjeżdżamy i wciskamy R. Przeładowujemy i jedziemy na pole. W następnych odcinkach spróbuję Wam przygotować takie pola, których nie było w pierwszych wersjach, czyli ziemniaki, buraki. I wtedy po prostu Wam pokażę, jak to jest z tymi ziemniakami, burakami. Ewentualnie co do ziemniaków, Jakbyście chcieli zobaczyć, to mogę puścić kampanię samouczka. W samouczku tak samo jest pokazane. Ok, tu wybieramy sobie ziarno, co my chcemy. My będziemy chyba rzepak zbierali, znaczy rzepak sadzili. Tak, wsadzimy sobie rzepak. Damy też pracownika, niech jeździ. Niech on sieje. A co ciekawe, właśnie tu byłem ciekawy, bo o, teraz schodzi. Dobra. Bo ostatnio jak puściłem pracownika, nie schodziło mi w ogóle ziarno i nie siał. A co się okazało, że po prostu miałem źle przygotowaną glebę, czyli musimy tym pługiem jeździć, tym co mamy teraz, żeby nam ta gleba była, bo poprzednio spulchniałem i niestety nic nie rosło. To dobrze jest teraz kupić sobie jeszcze do opryskiwacz, który będzie nam psikał tą wodą na te pole, wtedy nam szybciej to urośnie, no ale niestety nie mamy teraz pieniądzów, żeby to kupić. Musimy najpierw zarobić. Dobrze, zobaczymy teraz tak, aha, to my tutaj jakąś możemy zabrać jeszcze kombajn. Zabierzemy go na parking nasz, znaczy do garażu. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w tej grze lub w innych grach, które nie możecie sobie poradzić, lub inne poradniki, ja chętnie pomogę. Subskrybujcie mój kanał, będziecie zawsze na bieżąco, będziecie wiedzieli, jaka gra, w jakiej grze mamy teraz gameplaya robionego. No i co? I subskrybujcie, łapki w górę. Myślę, że wystarczy na ten odcinek. Podstawy Wam pokazałem. Mówię, w kolejnych odcinkach postaram się Wam przygotować ziemniaki, buraki, kapustę, jak się robi. No to co? No do usłyszenia. Cześć.